Siema, z tej strony Pidzam, a dzisiaj pokażę Wam jedyny sposób, ale sposób, w jaki możecie zdobyć SVALLINA, który jest potrzebny do wielu buildów, wielu buildu, wiele buildów go wymaga, jest on bardzo aktualnie no, drogi, pewnie na jakichś normalnych rolkach kosztuje coś w okolicach sześćdziesięciu sześciu divine'ów, więc jest dość rzadki, ale da się go target farmić. Można to robić za pomocą farmienia kraterów. Jest sposób, jak możemy je zespawnić. Po pierwsze, tak wygląda atlas do tej strategii. Oczywiście nie musicie grać w większej ilości drobionych map. Ja to gram tylko po to, żeby przy okazji czyścić mobki, bo mój build po prostu czyści cały ekran. Jest to summoner, to może być dla niektórych dziwne, że na tym kanale <laughs> zobaczą summonera, ale jest to summoner, który właśnie dropił sam dla siebie tą tarczę. Zajęło mi to dwadzieścia jeden kraterów mniej więcej, około sześciu godzin albo pięciu, ale chyba bliżej sześciu by było. I ja miałem mniej więcej average, czyli taka średnia wypadania tej tarczy, to jest jakieś dwadzieścia kraterów. Ludzie na czacie są tacy, którzy mieli dwa kratery, dwie tarcze, ziomek od nas z ekipy cztery kratery, dwie tarcze, więc ja <laughs> jestem w tym average, jeśli chodzi o drop tej tarczy. I no, jeżeli ktoś nie ma currency, a potrzebuje tą tarczę do swojego buildu, to można ją farmić. Po pierwsze macie ten atlas, który będzie od nas wymagał kilku nodek bardzo ważnych i można tutaj jeszcze trochę zmniejszyć szanse na krater, ale mieć trochę więcej lootu z mapy, mianowicie możemy rozdać Lost in Transit, ale nie dropi tam nic szczególnego. Ja bym wolał tego nie grać yy, osobiście. I w sensie można to grać, bo tam jakiś śmieszny loot jest typu tatuaże czy jakieś runy. Jasne, nie jest to częste, ale czasami zastępuje nam niektóre ory i może na przykład nam zastąpić or, który stałby się potem być może kraterem. Więc ja osobiście aktualnie tego nie gram, grałem to na początku. Gdy to grałem, to spotykałem nie jakoś super więcej kraterów, ale w momencie, kiedy tego nie gram, to spotykam ich trochę więcej. Przynajmniej tak mi się wydaje, przynajmniej mam takie FOMO, które tutaj powstało, że być może to zastępuje, bo wydaje mi się, że może to zastępować. Gram również tutaj Refined Bargain, Bargain, którego nie trzeba w sumie grać. Gram go tylko dlatego, że gram Sinsa, więc mam mobki z duchami na mapie, przez co nafarmiłem już chyba, nie wiem, z półtora albo dwa miliony mm, tego Thaumaturgic Dusta, nie wyrzucając tam żadnych przedmiotów, więc przy okazji po prostu się nafarmiło, ale tak jak mówię, nie jest on mi do niczego potrzebny oprócz rekombinatorów, więc i tak go pewnie nigdy nie wykorzystam. O co chodzi w tym atlasie, czemu on tak wygląda? Bierzemy wszystkie notki, które są tylko i wyłącznie na ory, tutaj rozdajemy Verisium, zaraz wytłumaczę dlaczego, i blokujemy wszystkie inne mechaniki, żeby mieć więcej procent na pojawienie się mechaniki. Jeżeli mamy powyżej stu procent szans na pojawienie się mechaniki, to będzie po prostu na mapie więcej orów. Gdy mamy więcej orów, mamy większą szansę właśnie na to Verisium. Kiedy mamy szansę na Verisium, to wtedy mamy szansę na krater, bo krater zastępuje właśnie tego ora. I taktyki są dwie. Albo czyścimy całą mapę i dobiegamy do końca, zabijamy bossa i tym podobne, albo szukamy tylko i wyłącznie Verisium Ora, którego zaraz wam pokażę na mapie, jak wygląda. Gdy go spotkamy, to możemy już wyjść z mapy, bo mamy pewność, że nie wypadnie nam, w sensie nie pojawi się już żaden krater na tej jednej mapie. Więc, więc gdy tylko go spotkamy, tak naprawdę możemy od razu wychodzić. Oczywiście tu będzie potrzebny pewnego rodzaju map pool, musimy też jakieś tam chaosy w to wrzucić, bo jednak skaraby na to będą coś tam kosztowały, więc mniej więcej wydajemy około dziewięciu chaosów na mapę, plus mapę oczywiście, co nie jest jakimś masakrycznie wysokim kosztem, ale jakimś kosztem tam jest. W ramach tego co kilkadziesiąt czy tam set map dostaniemy SVALLINA, który będzie warty już kilkadziesiąt divine'ów. Oczywiście może się trafić tak, że ktoś zrobi czterdzieści kraterów i nie wypadnie mu żaden. Jest to bodajże około chyba pięć procent szansy albo siedem i pół na dropnięcie, więc ta szansa no, no nie jest zbyt duża. Też nie będziemy super szybko go spotykali, super często, więc być może ten Lost in Transit można sobie tutaj dorzucić, żeby jakiś tam currency dodatkowe wpadało, bo nie powiem, ja na tam kilkadziesiąt map z tego wyciągnąłem kilka divine'ów po prostu, bo trafiłem jakiś tatuaż, czy jakieś dwa tatuaże, jakiś randomowy divine drop i tym podobne. Tą mechanikę łączę z niebieskim influencem, udało się dzisiaj trafić altar i wyciągnąć dwadzieścia parę divine'ów, więc całkiem fajny dodatek do tego farmienia, plus no mamy efekt map na mapach, więc również tego lootu jest więcej, więc jakieś tam diviny gdzieś spadają niechcący. To wszystko zależy, jakim buildem gracie. Im szybszy build do tej mechaniki, tym oczywiście będzie prościej, lepiej, szybciej. Aż chodzi nam tutaj o szybkość. Czasami wchodzimy na mapę na dwadzieścia sekund i z niej wychodzimy, bo od razu spotkamy właśnie Verisium Ora, no, który nam mówi o tym, że nie ma co dalej clearować tej mapy, ale ten mój build aktualnie czyści całą mapę w około minutę, więc dla mnie nie ma problemu, żeby przebiec do końca. Czasami to robię, czasami nie, to już zależy od mojego grymasu. I zapewne wy dalej zobaczycie przyspieszoną albo wyciętą już scenę tego, jak pojawia mi się krater, żeby wam pokazać, jak on jest pokazany na mapie, więc mam nadzieję, że ta nagrywka nie będzie zbyt długa, <laughs> dopóki nie pojawi się jakiś krater. I zaraz sobie pójdziemy, ale przed tym zobacz, pokażę wam od razu, jak wygląda to na mapie, żebyście wiedzieli, czego macie szukać i co wam się pojawi, jeżeli krater się nie pojawi. Pojawi się Verisium Outcrop, który na mapie wygląda w ten sposób. Wait, mogę wam go chyba tak nawet ładnie pokazać, proszę bardzo. Wyglądał w taki sposób. Gdy go widzimy, to możemy automatycznie wychodzić z danej mapy. Ale a propos mapy, jeszcze jedna rzecz. Ja biegam tylko i wyłącznie kaniony, jakieś tam złote, randomowe, nie ma żadnej większej, jakby pack size, nic tutaj nie wpływa, więc możemy nawet biegać białe te mapy tak naprawdę. I dlaczego akurat kanion? Bo jest linearną mapą i jest mapą, którą można mm, użyć Orb of Horizon na każdą inną tier szesnaście mapę. Czyli z każdej mapy tak naprawdę mogę zrobić sobie kanion. I tylko dlatego to jest kanion, bo jest linearny, można go łatwo zrobić i nie musimy dużo wydawać currency, żeby przerolować sobie mapy, mapy, które mają po prostu ok layout. I to chyba koniec mojego gadania. Pokażę wam może jeszcze tak pierwszą mapę, na którą będę wchodził, Jak to wygląda? A, jeszcze, przepraszam, nie to nie wszystko. E, używamy Kalguuran skarabów, które dają nam depozyty. Używam również Settlers mm, do odpalania, żeby było po prostu więcej orów. I tak naprawdę to jest koniec taktyki. Tutaj można dorzucić, nie wiem, jakieś skaraby, może na influence, na co tam chcecie. I jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Jeżeli nie będziecie dotykali merców, nie będziecie z nimi walczyli, zabierali im itemów i, ty, i tym podobnych, to nie wiem dlaczego, ale częściej spotyka się infamousów. Przeleciałem pewnie z jakieś dwieście map i sprawdzałem sobie to przy okazji i centralnie ja spotykam co pięć sześć map Infamousa Mercenary, a gdy używałem ich, gdy zabierałem im currency czy cokolwiek z nimi robiłem, mieczyki mi rosły, to jakby mi spadała szansa na Infamousy, które w sumie mają najlepsze itemy, więc można gdzieś tutaj celować w szukanie na przykład czapki podkryty, które do, nie wiem, kosztuje od Divina pewnie do jakichś czterech, albo po prostu tego, co mają w plecakach, bo Infamousy mają z zasady lepsze plecaki. Więc idźmy na tą mapę, pokażę wam, jak to wygląda, ale widzę, że film jest na tyle długi już nagrany, że pewnie nie zobaczycie tego przyspieszonego, tylko Wilku pewnie wam wrzuci od razu całość. A, mamy krater na pierwszej mapie, Jezu, jak spadnie Svalin, to płaczę. <laughs> Płaczę na filmie. Jezu, to jak ustawione pod film normalnie by było. Dobrze, to sprawdźmy. <laughs> Jakby spadła tarcza film, to będzie mój dwudziesty trzeci krater bodajże. Poczekam jeszcze na potki. Chyba nie poczekam na potki. Ten, ten build, którym aktualnie gram, potem będzie gdzieś tam na YouTubie. Jest to taki typowy build pod robienie właśnie mapek, pod szybkie farmienie mapek, pod bardzo specyficzne summony, które są, no myślę, że nigdzie indziej ich nie zobaczycie na YouTubie, <laughs> przynajmniej z tych nowych filmów, bo to są takie dość stary build, który kiedyś zobaczyłem w Azji i się w nim zakochałem. Z bardzo specyficzną mechaniką. Ale o nim opowiem w innym filmie, bo no to będzie dużo tłumaczenia, o co chodzi, dlaczego tak, a nie inaczej. No niestety, nie ma tarczy, gamba wciąż, wciąż, wciąż trwa, pozbieramy sobie ory i tak naprawdę pójdę na normalną <laughs> mapę bez krateru, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Ale to byłoby piękne, jakby pod film spadło, to byłoby idealne. <laughs> Zobaczcie, z pierwszej mapy od razu mam siedemdziesiąt divine'ów, więc tak, lecę sobie przez sam środeczek i patrzę tylko, czy gdzieś się nie pojawiają ory. Widzę ora tutaj już po prawej, więc wiem, że już na pewno nie będzie. Sprawdzę jeszcze tylko, czy coś nie ma tutaj dobrego, a jakieś skaraby to złapiemy, czemu by nie, albo i nie. To jest bardzo, bardzo piękne, że ten build się nie wywraca, po czym odpalam nagrywanie i musi się wrócić. Moje procenty, no. Ale tak, no jeśli widzę już tego ora, to już bym tutaj nie musiał wchodzić, no bo to nie ma większego sensu tak naprawdę, bo wiem, że na pewno nie będzie krateru, a na tym chcemy się skupić jak najbardziej.
Ale przy okazji zawsze z bossa polecą jakieś mapki, więc mapa by już mi się zwróciła z tych dwóch map i byłbym dziś już nawet na plusie, nawet jakieś tam, nie wiem, kilka chaosów, więc jak najbardziej spoko. I to byłoby na tyle. To jest taka ciekawa, łatwa taktyka na farmienie dość drogiego przedmiotu, który pewnie niektórym buildom jest bardzo potrzebny i to jest właśnie ten sposób, jak możecie sobie to farmić. I tak zacząłem się też zastanawiać jedną rzecz tylko, bo w teorii tak, tutaj zwaliłem jedną rzecz, którą powinienem rozdać, więc mała aktualizacja od razu. Już wyrzucę sobie te duchy, bo tak naprawdę powinniśmy mieć rozdane przynajmniej te trzy notki, bo to jest kolejne trzydzieści procent. I to było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Dropcie swoje spaliny, jeśli jeszcze ich nie macie. Mówił do was Pidzam. Na razie.